Na dobitkę, tak? Będzie bardzo długi. I wsadzili Daniela, bo miał przy sobie niewiele, bo piątkę, ale za to w domu znaleźli tego już dużo więcej. 5 paczek po gram 100 razem pół kilo. Co gorsza, jeszcze wagę wyciągli z szafki, a na niej ślady znaleźli proszku białego. Dopiero zaczął to dzielić, to pech, że w dniu dostawy go zwinęli, bo towar był przecież klasa pierwsza, nie zdążył go Daniel jeszcze zmieszać, ani w folijki popakować. Kurwa się poszedł jebać taki towar. Wiadomo, że na komendzie się nie pruje. Twardego gra Daniel, bo nie ma wyboru. Nie powie im przecież, skąd to bierze, komu goni, za ile i szczegóły inne. No zwłaszcza, że pewnie już i tak jest winien za te 5 paczek, ja jebie pół kilo, więc nic nie mówi, a ci dalej swoje, że współpraca to mniejsza kara. Choć na karę to Daniel był od zawsze gotowy, ale wiadomo, gdzieś tam z tyłu głowy iskierka nadziei się od zawsze tliła, że fart ma i że się wywinie. Lecz statystycznie w Daniela rodzinie to bracia siedzieli, ojciec i inni, więc niby czemu, no z jakiej paki miałby od paki wciąż robić uniki. Z dzielnicy był Daniel takiej, że raczej nie było tam perspektyw jakichś, chyba żeby się w szkole dobrze uczył, ale kto by tam do szkoły w ogóle chodził? Mamusia od zawsze za Danielem była, do prokuratora po sądach chodziła, odkąd Daniel tylko pamięta, mamusia kochała swojego synka. Za złe mu miała tylko kiedy młodszego brata wziął w ciąg w problemy i ganiał go po ulicach z detalem. Daniel przy telefonie robił za centralę, siedział w piwnicy, ważył, pakował, zamówienia telefoniczne przyjmował, młody towar ochoczo dostarczał. 5 zyka od dealu mu Daniel wypłacał. A że nie lat był wtedy jeszcze, to chuja mu mogli psy zrobić, aż wreszcie mama się pokapowała, jak młody w dresach Nike'a zaczął paradować.
Ale wówczas to Daniel już się wziął i wyniósł. Na Parkową, tam miał kolegów kilku, potem przeprowadzał się co chwila, aż wreszcie złapali chujki Daniela. Bo wiedzieć wam trzeba, że Daniel był lepszy kozak, niż wam się wydaje, bo spieprzył. Jak go złapali za pierwszym razem, to puścili i miał się stawić na sprawę. Ale Daniel ciepłym moczem olał to całe prawo, sąd i prokuratora. Skorzystał, że to jego pierwszy raz i się zapadł pod ziemię. No znikł, a jak? I bujał się tak przez Miechów parę, telefony zmieniał co chwilę, bo przecież raczej żyć z czegoś trzeba. Dogonił ten prochasz, mu się łapa powinęła. To była dość spektakularna akcja, w gazetach pisali wielki sukces policji. Na CPN-ie Daniela złapali, jak hot doga spokojnie wpierdalał i nie ma chuja, ktoś zakapował. Daniel se teraz myśli, że to szmula. Jak wyjdzie, zrobi z suką porządek, ale raczej nie prędko wyjdzie. A morał z tej historii jest żaden. Jak dealujesz, to weź uważaj. Niby to każdy wie, a i tak kolejne kozaki oglądają świat za krat. Śmietnisko! Marszałek Piłsudski One Man Band! Dziękuję Państwu bardzo!